Witajcie, moi kochani. Dzisiaj do naszej oferty dołączy śliczny Hyundai i40 z 2012 roku. Pod maską silnik 1.6 benzynka o mocy 135 koni. Bogata wersja wyposażenia, jak widzicie, pełna elektryka, czyli fotele, szyby, lusterka. Dodatkowo mamy tutaj cyfrowy licznik, multimedialną kierownicę, dużą nawigację, dwustrefową klimatyzację automatyczną, kamerę cofania, gniazdo AUX i USB, sześciobiegowa manualna skrzynia, dostęp bezkluczykowy keyless, bardzo zadbane wnętrze. Ogólnie trzeba podkreślić, że bardzo ładna jest tutaj kolorystyka. Atramentowy lakier i jasna koniakowa skóra. Bardzo fajnie to ze sobą współgra. Przepastny bagażnik i40 to świetne auto rodzinne, bardzo wygodne, bezawaryjne. Zapraszam Was do odwiedzenia naszej strony www.grandicars.pl. Trzymajcie się, cześć.